Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywam unboxing Mercedesa z roku 1990. Dokładnie to jest Mercedes-Benz 190E z pojemnością silnika 2.5 i to jest ewolucja druga. Ten Mercedes wygrywał podobno kiedyś wyścigi. To jest z serii Hot Wheels Premium Modern Classic. I tu też jest seria do zbierania. Są trzy Nissany, dwa białe, jeden niebieski i jest Subaru i ten Mercedes. I chciałem Wam jeszcze powiedzieć, że ja mam tutaj tego jednego Nissana.
Poka, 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 poka. Mhm.
Widzowie, to odpakowywujemy tego Mercedesa. Tutaj tak ja robię zawsze. Bo ja sobie go jeszcze tak mocno nie otwieram zawsze, że trochę sobie tutaj go zostawiam, bo ja go sobie przyklejam na ścianę. Ja sobie tak wyjmujemy. Tak prezentuje się ten Mercedes. Tutaj taki ładny. Tylko te rury wydechowe powinny być czarne, ale okej. Tutaj te klamki są nawet czarne. Tutaj pasują. Nie, no bardzo mi się podoba ten Mercedes. Wszystko tutaj oryginalne. Tak jak powinno być. Modern Classic. A nie, chyba na zderzaku nie ma tutaj. Tu jest co takie czarne, a tu nie ma. Ale nie widać też za bardzo, więc nieważne, ale ładny jest ten Mercedes. Bardzo.